Sebastian, podział punktów w Gliwicach. Ty mógłbyś powiedzieć, że chyba już to gdzieś widziałeś, bo to twój trzeci mecz w barwach Cracovii tutaj na stadionie Piasta i trzeci bezbramkowy remis. Jak ten spotkanie wyglądało z twojej perspektywy?
Spotkanie wyglądało, że tak, że mieliśmy bardzo duże problemy w ofensywie. Nie potrafiliśmy wykorzystać szybkości Filipa. Obrońcy Piasta bardzo dobrze zachowywali się i dzisiaj wypunktowali go w, praktycznie w każdej sytuacji, w której mogli. Staraliśmy się gdzieś szukać jakichś tam możliwości, kombinowaliśmy, ale mimo wszystko no, nie przyniosło to efektu w postaci strzelonej bramki, choć sytuacji troszeczkę gdzieś tam stworzyliśmy, ale no tak jak mówię, wywieziony punkt z, z Gliwic nie jest zły i cieszymy się z tego wyniku.
Też patrząc pod twoim kątem, to szukając takiego małego pozytywu, no to, to twój drugi mecz rzędu w bramce i drugie y, czyste konto.
Tak, bardzo się cieszę, że, że udaje się tak zachować te czyste konta. E, może nie ma tych sytuacji zbyt dużo, bo naprawdę poprawiliśmy bardzo mocno grę w defensywie. E, także mam nadzieję, że w kolejnych meczach e, będziemy trzymać poziom w defensywie, ale poprawimy bardzo mocno ofensywę.
Tak, teraz przed nami ostatni mecz przed przerwą reprezentacyjną, na koniec wakacji u siebie z Legią Warszawa. No duże spotkanie i też wydaje mi się, że będzie duże wydarzenie, no i, no i może, będzie można dobrze pożegnać się na chwilę z kibicami właśnie przed tymi dwoma tygodniami przerwy.
Tak, mam nadzieję, że ten mecz, w tym meczu pokażemy nasze największe atuty i przyniesiemy po prostu trzy punkty w Krakowie, żeby kibice byli zadowoleni i żebyśmy też my mieli te dwa tygodnie wolnego z, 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 z fajnymi humorami i z troszeczkę wyższym, wyższą pozycją w tabeli.
Dzięki.
Dzięki.
No.